Pobudka o wschodzie słońca to nie lada wyzwanie, ale warto. Nie tylko dla samego widoku morza i plaży, ale by dostać świeżą, dopiero co złowioną rybkę prosto od lokalnych rybaków. Bo wakacje nad morzem nie mogą się przecież odbyć bez tego jednego, bardzo, ale to bardzo kluczowego przysmaku. Ryby z frytkami. Tylko zamiast kupować, my z Grażynką zrobimy sobie sami. O tak. My szykujemy flądrę, ale wy możecie użyć co tylko macie pod ręką. Na przykład dorsza też się świetnie nada. A skoro ryba już jest, to teraz tylko zioła, przyprawy, trochę czasu, no i sosy kielecki, tatarski i amerykański, bo dobry sos to podstawa takiego dania. Szkoda, że nasz urlop powoli zbliża się ku końcowi. Niestety, wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Na szczęście wakacje ciągle trwają, tak samo jak nasze gotowanie z wami. Ale dość tego gadania. Ryba już prawie gotowa, teraz tylko chrupiące domowe frytki można zajadać. A jest co? Musicie koniecznie sami sobie taką ucztę przygotować.